Święto plonów w Nowej Kaletce to okazja do podziękowania rolnikom za ich ciężką i pełną poświęcenia pracę. Uroczystości tradycyjnie rozpoczęła polowa msza święta, celebrowana przez proboszcza parafii w Butrynach, księdza Huberta Tryka. Starostami dożynek byli Agnieszka Wesołowska i Piotr Śliwa, którzy na co dzień zajmują się produkcją roślinną oraz hodowlą bydła mięsnego. Jaki był ten rok dla gospodarzy z Butryn?
Lepszy na pewno troszeczkę niż zeszły rok, no ale wiadomo, pogoda nam sprawi.
Niż zeszły rok. Susza, ale dobrze, że później jeszcze popadało.
Jednym z ważniejszych punktów programu było uhonorowanie wyróżniających się rolników. Wójt gminy Purda Teresa Chrostowska przyznała nagrody w dwóch kategoriach: hodowla zwierząt i produkcja roślinna.
Są rolnicy, którzy mają ponad 100-hektarowe gospodarstwa i 200-hektarowe. Jest wielu bardzo dużych rolników. To są całe rodziny, które pracują 7 dni w tygodniu, ale dziękuję im za to, że na naszych stołach nie brakuje chleba.
Podczas święta plonów nie mogło zabraknąć tradycyjnych wieńców dożynkowych przygotowanych przez koła gospodyń wiejskich i sołectwa. Tworzenie tych imponujących dzieł sztuki ludowej to praca wymagająca wielu przygotowań.
Najpierw trzeba zebrać cały materiał, tak? Zboża, kwiaty, te różne rzeczy, owoce, które są tam zamontowane, wykonanie konstrukcji. To jest wszystko czasochłonne.
Wieniec trzeba planować z wyprzedzeniem. To jest pierwsza nauka. Słuchajcie, drogie panie, panowie z kół gospodyń wiejskich, wieńce planujemy w maju.
O kulinarne doznania uczestników zadbały koła gospodyń wiejskich, serwując regionalne przysmaki.
Mamy bigos, mamy zupę rybną przygotowaną, pierogi z kurkami, pierogi 3 w jednym, rybę wędzoną, rybę smażoną. W pierwszym momencie zawsze schodzą ryby smażone. To jest już sprawdzone i u nas zawsze na każdej imprezie ryba smażona idzie pierwsza.
Przygotowałyśmy babkę ziemniaczaną z sosem kurkowym, tartę, zupę karmuszkę.
Zapraszamy serdecznie na ciasteczka kruche maślano-miodowe. Zapraszamy na kompot również na bazie miodu i zapraszamy na cały zestaw ciast, serniczków, ciast czekoladowych.
Dzięki wspólnym przygotowaniom i prezentacji regionalnych potraw, panie z kół gospodyń wiejskich mogły nie tylko podzielić się swoimi kulinarnymi umiejętnościami, ale również nawiązać nowe relacje i zacieśnić więzi między sobą.
Wspólne spotkania, wymiana pomysłów, tak, poznanie się jako mieszkańców, bo pochodzimy z Purda jest duża, jest nas tam dużo i tak naprawdę nie znamy się, tak? To jest dla nas też takie oderwanie się od codzienności dla nas kobiet.
Przede wszystkim promujemy siebie, promujemy koło gospodyń Klebabki w Klebarku Małym, a dodatkowo dajemy sobie możliwość integracji i też poszerzenia naszych znajomości.
Uroczystości dożynkowe uświetniły występy zespołów ludowych. Na scenie zaprezentowała się m.in. kapela zespołu pieśni i tańca Warmia.
Siwe oczka mamy, ale nie jednakie, twoje siwiuteńkie, a moje nie takie.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.